Cześć! Witamy się z Wami na naszym kanale Twin Story.
Witamy się z wami na kanale Twin Story.
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam Neli rutynę, jak jest chora. Jak wiecie już z poprzedniego odcinka, Nela niestety się bardzo mocno pochorowała. Nelusia ma zapalenie płuc.
Oh no!
No i już dosyć długo jesteśmy w domu, a kuracja przebiega powoli. I niestety yy, nie ma innego wyjścia, jak po prostu przez nią przejść.
Uh-oh.
Lila jest w przedszkolu, yy, bo Lila jest zupełnie zdrowa i może swobodnie chodzić do przedszkola, a my tutaj sobie z Nelą jesteśmy w domu, więc pokażemy Wam dzisiaj, jak wygląda nasza rutyna. Każdy swój dzień Nela zaczyna od inhalacji. Najpierw oczywiście jest śniadanko, a po śniadanku Nela się inhaluje.
Uh-oh.
Do inhalacji często jest tablet, albo jakieś książeczki, tak?
Oh no!
Albo najlepiej jedno i drugie. E, dlatego, bo inhalację niestety mamy długo. Hmm?
Oh no!
Jakie bajki teraz lubisz oglądać?
Lubię oglądać, o, o, lubię oglądać.
Oj, nic nie wiadomo, co ty mówisz, więc słuchajcie. Ja sobie pozwolę wyłączyć inhalator. Nela, możesz sobie ściągnąć tubę. I powiedz widzom, co ty tam teraz oglądasz. Jakie ty bajki teraz lubisz?
Lubię czarn... Biedronkę i czarny kot.
Biedronka i Czarny Kot. A teraz jakąś nową grę też grasz.
No.
Gabi i Koci Domek Gabi, tak?
Tak.
Bo oglądamy Koci Domek Gabi na Netflixie, no i oczywiście automatycznie jest też taka gra. I oczywiście cały czas gramy całą rodzinką w Stumble Guys, tak? Nela bardzo często w Stumble Guys gra z mamy telefonu. Tam jest mój telefon i Nela zazwyczaj jest pod nickiem Mama Twins S, tak?
Tak.
I zaprasza widzów, także jeżeli widzicie nas gdzieś i zapraszamy Was do gry w tym tygodniu czy w poprzednim, no to zazwyczaj była to Nela, która, która grała dokładnie i grała z widzami, bardzo była zadowolona, bardzo chętnie przyłączacie się z nami do gry, także za to Wam bardzo dziękujemy. Jak już się Nela wyinhaluje i oczywiście weźmie wszystkie leki, syropki, no i wszystko załatwimy, co mamy załatwić yy, medycznie, no to Nela oczywiście odkłada tablet, bo za długo tableta oglądać nie wolno, dlatego, bo to niebieskie światło jest szkodliwe w dużych ilościach, więc yy, za długo tego nie oglądamy. No i zabieramy się za zabawę. Gramy w planszówki.
Awesome!
Ostatnio Neli ulubioną zabawą jest kółko i krzyżyk. Hmm? <laughs> Więc gramy w kółko i krzyżyk.
Cool.
Albo po prostu bawimy się w różne rzeczy. Coś tam sobie wymyślamy do zabawy, tak? Dużo Nela też odpoczywa. Nela śpi, bardzo dużo śpi, śpi w ciągu dnia i odpoczywa. No oczywiście do czasu, kiedy nie wróci Lila z przedszkola, bo jak wraca Lila z przedszkola, to wtedy się bawimy z Lilą. Hmm? Ożywiamy się. Zabawa w kółko i krzyżyk to jest nasza naprawdę ostatnio ulubiona zabawa, prawda?
Ja na środku zawsze.
Ty na środku. Nela już pojęła pewne mety. Dobra, no to ja tutaj z boku.
No to ja tutaj, żeby cię zablokować. No to ja tutaj.
Dobra. No to ja może tutaj?
To ja może cię zablokuję.
Oh no.
<laughs>
Oh no, no, no. No to ja może tutaj? <laughs> No i Nela wygrała. Dobra, no to teraz ja zaczynam. Ciach, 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 ciach.
Ale tak.
To ja robię kółko na środku, a ty jesteś krzyżykiem.
Nie, ale ja byłam kółkiem.
No byłaś kółkiem, a teraz będziesz krzyżykiem. <laughs> No to gdzie dajesz ten krzyżyk?
Tutaj.
Tutaj, no to ja daję tutaj kółko.
To ja może daję tutaj. To ty gdzie?
Na pewno? No to ja daję tutaj kółko i wygrywam. Kto to nie zauważył? <laughs> Kto to nie zauważył? No dobra, no to teraz ty, tak? Ty jesteś kółkiem.
Dobra, to ja jak zawsze na środku.
Jak zawsze na środku, to ja gdzieś tam z boczku.
Zablokowałaś mnie, bo chciałam w tą i w tą.
Słuchaj, ty możesz z każdej strony, bo sobie na środku wymyśliłaś. No to teraz szukaj gdzieś kółka.
O, tutaj.
Oho, ho, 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 ho. To ja dam, tutaj dam krzyżyk.
To ja tu i znowu wykry.
O nie!
Nie pomyślałaś, żeby mnie zablokować.
A w nagrodę mam dla ciebie najnowszą serię T-Racers Color Rush.
Cool.
Może otworzymy, co?
Tak.
Zobaczcie tutaj z boku. Powinno być osiem pojazdów.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No właśnie, który jest najbardziej rzadki?
O ten.
Ten.
Awesome!
Tak ma Leon, zobaczcie tutaj. Tak ma wyglądać. Dobra, no to otwieramy i szukamy. W opakowaniu mamy osiem pudełeczek. Otwieramy.
Tak, ja otwieram ten najpierw.
Otwieramy i patrzymy, co jest w środku.
No, tylko jak... O, gdzie się to...
Tu się paluszek daje do środka. O, tutaj, ciach.
No i wtedy ciągniesz do góry. I się otwiera.
Się otwiera.
O, od razu dostałaś jednego rzadkiego, tak? To jest ten rzadki? Nie, to nie jest rzadki. A, nie, dobra, dobra, nic, to jakaś pomyłka z mojej strony. Okej, no to otwieraj. Otwieraj.
Musimy zrobić tego rzadkiego, prawda?
No, dobrze by było. Dobrze by było.
Um, ja mam coś taki.
Aha.
Taki, to jeszcze nie wiem.
O, tu są pokazane wszystkie elementy, które można znaleźć.
To są kółka i tirysy.
Okej.
To chyba ten, co tutaj jest.
Faktycznie ten z pudełka, no.
Ten, co tutaj.
Ten z pudełka, o, zobaczcie.
A, a ten z boku to jest najrzadszy.
A ten rzad, dobrze. Okej, no to już. Otwieraj, składaj magicznie. Pach! Pierwszy pojazd mamy gotowy. Tak się prezentuje.
Uhe.
Proszę bardzo.
Super, jeździ wszystko.
No to odpakowujemy drugi.
Mam nadzieję, że to ten rzadki.
Dobrze by było, żeby to coś było. Co tu jest? Kokpit. O, tu masz jedną część z ultra rzadkiego. No to możesz otworzyć, zobaczymy, jak to wygląda.
Zobaczmy.
Szybko, szybko.
Ach, trudno to otworzyć. O tu. A tu jest przód tego.
A, on jest taki fajny, patrzcie. Dobra, no to już otwieraj resztę.
A to chyba ten pojazd to nie jest.
I pokażemy w całości.
Ten pojazd to nie...
Nie, to nie jest, to jest tylko ta jedna część tego pojazdu. Mhm. Trzeba będzie zaraz zdekompletować, zobaczymy.
Co to jest? To...
To będzie tył, a tutaj będziesz mieć środek, kokpit. No i jeszcze racera i jego opony.
Tu jest przód.
Ok, czyli to jest z tego samego, ten sam komplet. I już mamy autko skompletowane z kierowcą.
A co to jest ten cały zestaw?
I tak się prezentuje.
A co to?
A to są zestawy dodatkowe, takie duże zestawy, fajne, nowe.
No.
Też są takie świecące, ekstra.
I...
Okej, otwieramy następny, bo jestem bardzo ciekawa.
A!
Szybko, szybko. Nie czekamy, otwieramy. Ciach, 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 ciach.
O, mam to jeszcze jedno ze ultra rzadkiego.
Tu masz co? To tu masz ultra rzadkiego? Nie. Ani ten, ani ten, żaden z nich nie jest ultra rzadki. Nie jest napisane. Musi być gdzie indziej w takim razie. Otwieramy.
A ja już myślałam, że to coś ultra.
<laughs> E, na pewno gdzieś tu się znajdzie jeszcze coś ultra rzadkiego. Także lecimy, szukamy. Tu mamy już dwa.
Mam takiego.
Mhm.
I tu chyba...
O, to ten! O ten!
O, widzisz, no dobrze, okej.
To ten!
Najpierw pokażemy Wam to, co dostaliśmy, jak nam się złożyły, a później je poprzemieniamy, tak? I pokażemy, jak powinny wyglądać. Zobaczymy, co w ogóle będziemy mieć tutaj w tych paczkach.
Ej, to chyba jest od tego, bo to nie pasuje kompletnie, popatrz.
No pewnie tak, no pewnie tak.
Bo tu jest tutaj, a, a przód jest taki.
Aha, aha. No dobrze, składaj, będziemy zaraz oglądać. No i Nela ma gotowe kolejne dwa autka.
Ale ich jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Osiem, tak, osiem różnych aut, różnych kierowców. My mamy osiem paczek. Mamy nadzieję, że uda nam się wszystko skompletować, a przynajmniej większość.
No, ty masz...
Okej.
On jest to.
Proszę bardzo. No to co, lecimy z następnymi. Jesteśmy w połowie, lecimy z następnymi. Nela, otwieraj i rozpakowuj.
Musimy... A może ja tego?
Okej, no to rozpakowuj. Ciach, ciach, ciach.
O, to, to się, coś, co się. Tu jest ultra rzadki.
Obróć. Nie.
A tutaj?
Nie.
A tutaj?
Tak. Ten jest ultra rzadki.
A tutaj?
Też.
To są dwie ultra.
Tak jest, dwa ultra rzadkie. No to otwieramy.
Tu znajdziecie.
O, wow, mamy kierowcę, ale fajny! Jaki fajny, czekaj, bo to ostrości nie łapie.
Jeszcze jednego opona brakuje.
Gdzieś ucieka ostrość. O, zobaczcie, jaki fajny kierowca.
I ma takie fajne kółka.
No.
A tu musi znaleźć się.
Super.
Tak, tył tu się. Nie, musimy znaleźć.
Środek mamy kokpit, tak?
Tak, bo trzeba znaleźć jeszcze tył.
No, mamy już przód, kierowcę.
I więc musimy znaleźć jeszcze tył.
Jeszcze tył. Dobra, no to co? To następna pa-, to, to otwieraj tam jeszcze.
Okej, czas zaprezentować wszystkie T-Racery. Tutaj mamy pierwszego, nazywa się Jungle Kid. Zobaczcie. Tutaj jest Speed Spikles.
Cool.
Tak wygląda. Dalej jest Super Sonic. Następny to Fast Rescue. Zobaczcie, jakie ma tutaj fajne takie do chwytania. Wonder Shock. Proszę bardzo. Crazy Tricks.
Hooray!
Ekstra. Wild Ride.
Uh-oh.
Taki. No i oczywiście Tagmaleon, który ma moc kamuflażu. I zaraz ją sprawdzimy. Jesteśmy po malutkiej przerwie. Mamy naszego T-Racera, tak?
Tak.
Tagmaleon. I tu mamy, słuchajcie, tak, zrobimy eksperyment. W tym mamy ciepłą wodę, a w tym mamy zimną wodę.
Uh-oh.
I teraz tak, nasz, zobaczcie, przypatrzcie się dobrze, nasz Tagmaleon jest zielony, nie? Tak to widać? Widać, że jest zielony? Widać. To co, Nela, wrzucaj.
A ja wiem jaki.
A ja tutaj będę trzymać.
A ja wiem jaki jest to nie kolor.
No to... O, już widać. <laughs>
Jest widać.
A, gorące. Widzicie? Zmienił kolor na taki żółty.
Rozółta.
Nie dotykaj, tam jest gorące.
Ale jak mam to wyciągnąć?
Nie wiem właśnie, idę po szczypce, poczekajcie chwilę. Jesteśmy z powrotem. Nela, proszę bardzo, szczypce.
A ja go przed chwilą wyciągnęłam.
Wyjmuj.
Ech. Ech, ale trudno. Tak.
To ja wyciągnę, tak? Mamy wyjąć. Ojej, nasz racer wypadł. A! Racer nam się utopi. Dobra. I teraz zobaczcie, jaki ma kolor, taki żółty. A teraz zrobimy taki eksperyment, że ja, słuchajcie, racera wrzucę z powrotem do zimnej wody. Zobaczcie. A? Robi się chłodny? Robi się w innym kolorze. No, rób się w innym kolorze. Może powinna być zimniejsza, chłodniejsza woda, a ja dałam taką zwykłą. Poczekaj, poczekaj, ty tutaj zostaw ten samochodzik.
Chyba tylko ten sam.
Chyba trzeba lodowatą wodę, słuchajcie.
No, ze kostkami lodu.
No, ale już nam się trochę zmienił. Zobaczcie, ma inny kolor. Widzicie? Jak jest zimny, to jest zielony.
To teraz te autko.
Tak, to wrzucaj autko.
A, a może nie.
Jak jest zimny, to jest zielony, a jak jest ciepły, to jest... A naszego rejsu... O, już ma swój kolor. Zobaczcie, już ma swój kolor. A teraz go wrzucamy z powrotem i robi się żółty. A nasze auto już jest zielone.
Uh-oh.
A ja mogę go wyciągnąć.
Ciach, popatrzcie.
I wyciągnijmy go.
I wyciągnijmy i przyłóż jeden do drugiego. I zobaczcie, jaka jest różnica. Racer jest żółty, a autko jest zielone. No i tak się można bawić.
Awesome!
I tak nam mijają, słuchajcie, dni na takich różnych zabawach. Dzisiaj będziemy się bawić T-Racerem, nie?
Tak.
Wróci Lila z przedszkola, to jeszcze będziemy się bawić razem z nią. A tymczasem się z wami żegnamy. Dziękujemy wam za dziś. Zostawiajcie dla nas łapki w górę.
Łapki w górę.
Subskrybujcie nasz kanał.
O, już zmienił kolor.
I zmienił kolor na zielony. I co? I widzimy się w kolejnych odcinkach w przyszłym tygodniu.
W kolejnym odcinku. No, pa, pa.
Pa, pa!
Pa, pa, pa.
Pa, pa, pa!
Pa, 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 pa.
Po, po, po.